A gdybym ci powiedział, że starożytni mędrcy na przestrzeni dziejów bali się tłumu bardziej niż jakiegokolwiek widzialnego wroga? W epoce, gdy kwitły wielkie cywilizacje takie jak Grecja i Rzym, historia pokazuje nam, że demokracja i udział ludności nie zawsze były postrzegane jako ideał. W rzeczywistości ujawniającym faktem jest to, że w starożytnych Atenach, gdzie narodziła się demokracja, zgromadzenia mogły gromadzić do sześciu tysięcy obywateli i tak jak były chwile wielkiej chwały, tak samo istniały epizody zbiorowej paniki. To, o czym niewielu Meksykanów wie na ten temat, to że postrzeganie tłumu było delikatnym pojęciem, obciążonym konsekwencjami na przestrzeni wieków. Wydarzeniem, które to ilustruje, jest słynny bunt ateńskiego tłumu w czterysta piętnastym roku, kiedy kryzys doprowadził ludność do podejmowania nierozważnych decyzji, które kosztowały życie i zasoby. Z perspektywy filozofów takich jak Platon i Arystoteles, tłum stawał się bytem budzącym strach. Możesz sobie wyobrazić Platona, obserwującego, jak rozum i mądrość były zaciemniane przez zgiełk mas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak opinia publiczna może zmienić się w mgnieniu oka? Ta zmienność to zjawisko, które nadal nas dotyka i które starożytni mędrcy rozpoznali w swoich czasach. Mądrość tych myślicieli polegała na ich zdolności do widzenia poza hałasem, ukazując, że rozum często tonie w zbiorowym krzyku. Ale czego tak naprawdę się bali? Odpowiedź tkwi w samej naturze ludzkiej. Tłum, gromadząc się, ma tendencję do tracenia swojej indywidualności, stając się organizmem, który łatwo można manipulować. W Meksyku na przykład widzieliśmy niedawne przypadki protestów, które, choć mogą mieć uzasadnione motywy, czasami kończą się przemocą i chaosem, odzwierciedlając ten sam wzorzec, którego bali się starożytni. W dwa tysiące dwudziestym roku podczas demonstracji na rzecz sprawiedliwości społecznej brak kontroli nad tłumem doprowadził do incydentów, które wydawały się tracić z oczu początkowy cel. Nauki starożytnych znajdują odzwierciedlenie w słowach Platona. Demokracja to system, w którym najgorszy może dominować. Ten osąd może wydawać się surowy, ale rezonuje z doświadczeniem. W swoim dialogu Państwo Platon argumentuje, że demokracja bez mądrego i cnotliwego przywództwa może przekształcić się w tyranię większości. To kontrastuje z ideą, że każdy ma głos, ponieważ często najbardziej racjonalne głosy są zagłuszane przez krzyki tych, którzy szukają uwagi. Czyż nie brzmi to znajomo? Często w mediach społecznościowych najbardziej rozsądne wiadomości giną w szumie najbardziej krzykliwych opinii. Arystoteles z kolei ostrzegał przed demagogią, formą przywództwa, która gra na emocjach tłumu, aby zdobyć władzę. Demagodzy to ci, którzy zamiast prowadzić ludzi do prawdy, prowadzą ich ścieżką, która służy tylko ich osobistym interesom. W kontekście meksykańskim widzieliśmy polityków używających podobnych taktyk do mobilizowania mas, obiecujących szybkie i łatwe rozwiązania złożonych problemów. To zjawisko nie jest nowe.
było obecne w historii ludzkości i to właśnie starożytni mędrcy próbowali za wszelką cenę uniknąć. Jeśli chodzi o dane, niedawne badanie przeprowadzone przez Narodowy Autonomiczny Uniwersytet Meksyku, UNAM, ujawniło, że sześćdziesiąt siedem procent populacji czuje się pod wpływem opinii mediów społecznościowych w swoich decyzjach politycznych. To zjawisko, które odzwierciedla manipulację tłumu, pokazuje, że obawa starożytnych mędrców jest nadal aktualna. Im bardziej opinie się grupują, tym trudniej jest dostrzec prawdę. Tłum staje się więc symbolem irracjonalności, miejscem, gdzie uwalniają się namiętności, a rozum gaśnie. W świecie, gdzie informacji jest pod dostatkiem, mądrość polega na odróżnianiu tego, co ważne, od tego, co błahe. Ale jak to osiągnąć w środowisku tak pełnym hałasu? Jedną z odpowiedzi mogłoby być promowanie krytycznego myślenia i edukacji, która priorytetowo traktuje refleksję nad wpływami zewnętrznymi. Historia pokazała nam, że ci, którzy odważają się kwestionować głos tłumu, często prowadzą społeczeństwo naprzód. W miarę jak wkraczamy w niepewną przyszłość, gdzie technologia i media społecznościowe zmieniają naszą codzienną interakcję, kluczowe jest pamiętanie lekcji starożytnych. Niepokój, jaki odczuwali wobec tłumu, nie był jedynie irracjonalnym strachem, lecz ostrożnością opartą na obserwacji ludzkiej natury. W tym sensie musimy zadać sobie pytanie, jak możemy skierować energię tłumu na konstruktywny, a nie destrukcyjny cel? Ostatecznie wyzwaniem jest zrównoważenie głosu tłumu z indywidualną mądrością. Historia jest pełna przykładów, jak siła tłumu prowadziła do znaczących zmian, ale także powodowała nieodwracalne zniszczenia. Czy jesteśmy gotowi uczyć się na tych błędach? Czy będziemy nadal powtarzać historię, obawiając się tych samych cieni, których bali się starożytni mędrcy? W świecie, gdzie każdy ma coś do powiedzenia, prawdziwa mądrość polega na wiedzy, kiedy słuchać, a kiedy mówić. Historia uczy nas, że w poszukiwaniu wiedzy droga do prawdy jest często samotna, ale nie mniej wartościowa. Więc którą drogę wybierasz w tłumie? Wyobraź sobie przez chwilę starożytnego mędrca, być może na agorze obserwującego zgromadzone tłumy. Jego oczy pełne wiedzy widzą znacznie więcej niż powierzchnię. Wzburzenie, zapał, entuzjazm ludzi, wszystko wydaje się wibrować na jednej częstotliwości, ale w jego wnętrzu czuje dreszcz. Tłum, choć potężny, jest zmienny, podatny na emocje i manipulacje. W jego umyśle rezonuje pytanie, jak rozum może zwyciężyć w tym potoku namiętności? Zjawisko, którego obawiali się starożytni, objawia się dziś w podobny sposób. We współczesnym kontekście media społecznościowe działają jak nowa agora, gdzie opinie przeplatają się i wzmacniają. Wirusowość wiadomości może zmienić kierunek debaty w ciągu kilku godzin. Ale co się dzieje, gdy informacja nie jest dokładna? Ile razy spotkaliśmy się z wiadomościami, które mimo że są fałszywe, rozprzestrzeniają się jak ogień? To skłania nas do refleksji nad odpowiedzialnością każdego człowieka za zarządzanie prawdą.
Podobnie jak starożytni mędrcy, musimy kwestionować naturę informacji, które konsumujemy. Tłum w swojej istocie może być potężnym narzędziem do zmian społecznych. Jednak jego moc może być również niszczycielska. Patrząc wstecz, możemy przypomnieć sobie epizody z historii Meksyku, takie jak ruch studencki z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, gdzie głos tłumu wołał o sprawiedliwość. Ale ten sam głos był również naznaczony epizodami represji i przemocy. Pytanie brzmi, jak skierować tę zbiorową energię na pozytywne zmiany? Kluczem może być promowanie kultury dialogu i refleksji, gdzie każdy głos jest słuchany, ale także analizowany. Fascynujące jest obserwowanie, jak historia się powtarza. Starożytni Grecy obawiali się tyranów, którzy wyłaniali się z niezadowolenia ludowego, a we współczesnym Meksyku nadal spotykamy się z postaciami, które żywią się niepokojem mas. Demagogia, jak słusznie zauważył Arystoteles, nadal stanowi ukryte zagrożenie. Puste obietnice i emocjonalne przemówienia mogą przyciągnąć tłum, ale rzadko prowadzą do trwałych rozwiązań. Zamiast tego potrzebne jest przywództwo, które promuje rozum, a nie irracjonalność. Ilu współczesnych liderów jest gotowych rzucić wyzwanie tłumowi, być głosem rozsądku w zgiełku? Droga do bardziej racjonalnej i sprawiedliwej przyszłości wymaga odwagi. Odwagi, by kwestionować to, co jest oczywiste, by rzucić wyzwanie dominującej narracji. W tym sensie edukacja odgrywa kluczową rolę. Musimy kształcić nowe pokolenia nie tylko w zakresie danych i liczb, ale także w znaczeniu krytycznego myślenia. Podobnie jak starożytni mędrcy szukali prawdy poprzez głębokie dialogi i refleksje, musimy pielęgnować w naszych młodych ludziach pragnienie dociekania, nieakceptowania rzeczy powierzchownie, nie ulegania hałasowi. Oczywiste jest, że strach przed tłumem nie jest strachem bezpodstawnym, lecz ostrzeżeniem. Ostrzeżeniem, które rezonuje w naszej współczesności, gdzie debaty są spolaryzowane, a rozum często ginie wśród krzyków i dyskredytacji. Mądrość starożytnych pozostaje aktualna, przypominając nam, że siła tłumu może być zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Czy jesteśmy gotowi uczyć się od tych mędrców i wykorzystywać ich wiedzę do kierowania naszymi działaniami w dzisiejszych czasach? W gruncie rzeczy pytanie pozostaje, jak możemy przekształcić energię tłumu w motor postępu, a nie chaosu? Być może odpowiedź tkwi w tworzeniu przestrzeni, gdzie dialog i aktywne słuchanie są normą. Przestrzeni, gdzie różnice są celebrowane i stają się okazją do wzrostu, zamiast być postrzegane jako zagrożenia. Historia pokazała nam, że gdy tłum się jednoczy, może osiągnąć znaczące zmiany.
Ale nauczyła nas również, że gdy poddaje się emocjom bez rozsądku, może zniszczyć to, co zostało zbudowane z takim wysiłkiem. Tak więc w tym momencie niepewności i zmian znajdujemy się na rozdrożu. Możemy wybrać drogę strachu i nieufności wobec tłumu, albo możemy zaufać jego zdolności do zjednoczenia się wokół słusznych i konstruktywnych celów. Decyzja leży w naszych rękach. Jakie dziedzictwo chcemy pozostawić przyszłym pokoleniom? Świat, w którym głos tłumu jest synonimem chaosu, czy taki, w którym przeważa mądrość i rozum, prowadząc społeczeństwo ku bardziej oświeconej przyszłości? Historia uczy nas, że wiedza to potęga, a prawdziwe wyzwanie polega na umiejętności odpowiedzialnego wykorzystania tej potęgi. W świecie zalanym informacjami i hałasem poszukiwanie prawdy staje się samotną podróżą, ale taką, którą warto podjąć. Tłum może być odzwierciedleniem naszych najgłębszych namiętności, ale nigdy nie powinien przesłaniać rozumu. Więc którą drogę wybierasz w tej podróży? Odpowiedź może zdefiniować nie tylko twoje przeznaczenie, ale także całej społeczności. Echo słów starożytnych rezonuje w nowoczesności, stanowiąc stałe przypomnienie, że tłum może być zarówno latarnią nadziei, jak i otchłanią chaosu. Wyobraź sobie na chwilę grupę studentów uniwersyteckich zgromadzonych na kampusie. Ich twarze odzwierciedlają pasję i pilność zmian społecznych. Jednak w środku tej energii istnieje subtelna linia, która oddziela konstruktywny protest od braku kontroli. Ile razy widzieliśmy, jak legalna demonstracja przekształca się w wybuch przemocy lub wandalizmu? To zjawisko nie jest nowe. To cykl, który powtarza się w historii. Klucz do zrozumienia tej dynamiki tkwi w psychologii grupy. W swoim słynnym badaniu nad konformizmem Solomon Asch wykazał, jak racjonalne jednostki mogą ulec presji większości, wybierając błędne odpowiedzi tylko po to, by zostać zaakceptowanymi. Czy kiedykolwiek czułeś presję, by zmienić swoją opinię w rozmowie, aby nie odstawać? Tego rodzaju zachowanie ukazuje, jak tożsamość zbiorowa może tłumić indywidualność. W Meksyku dowiodło to się przy różnych okazjach, od ruchów społecznych po wybory, gdzie głos wielu może zagłuszyć prawdę nielicznych. W miarę jak żeglujemy po wzburzonych wodach opinii publicznej, ważne jest, aby pamiętać, że tłum to żywy organizm, który oddycha i żywi się emocjami. Gniew, smutek i nadzieja mogą przekształcić się w potężny motor zmian, ale mogą również prowadzić do irracjonalności. Pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, jak możemy kultywować ten potencjał, nie ulegając jego nadmiernym przejawom? Być może odpowiedź tkwi w edukacji emocjonalnej, w nauczaniu ludzi zarządzania swoimi namiętnościami i kierowania ich energią na konstruktywne działania. Z perspektywy starożytnych mędrców mądrość tkwiła w umiarkowaniu. Arystoteles opowiadał się za złotym środkiem, sugerując, że cnota znajduje się w równowadze między skrajnościami. W tym sensie współczesne wyzwanie polega na znalezieniu tego umiarkowania w świecie, gdzie informacje rozprzestrzeniają się z prędkością światła, a emocje mogą eskalować w jednej chwili.
Media społecznościowe, choć mogą być narzędziem sprawiedliwości, są również żyznym gruntem dla dezinformacji. W Meksyku korzystanie z platform cyfrowych wzrosło wykładniczo, a osiemdziesiąt procent populacji aktywnie korzysta z mediów społecznościowych. I choć pozwala to na większe uczestnictwo, stwarza również ryzyko zagubienia prawdy w wirze opinii. W tym kontekście postać lidera staje się kluczowa. Starożytni obawiali się demagogów, ponieważ wiedzieli, że mogą manipulować wolą ludu. Dziś liderzy muszą być czymś więcej niż tylko mówcami. Muszą być przewodnikami, którzy promują krytyczne myślenie i refleksję. Kiedy lider staje przed tłumem, musi pamiętać, że jego rola to nie tylko mobilizowanie, ale także edukowanie i zachęcanie odbiorców do myślenia poza emocjami chwili. Historia pokazała nam, że ci, którzy zdołali zainspirować trwałe zmiany, to ci, którzy potrafili zrównoważyć pasję z rozumem. W tym sensie edukacja jawi się jako bastion oporu wobec strachu przed tłumem. Instytucje edukacyjne powinny funkcjonować jako przestrzenie, w których promuje się dialog i pielęgnuje krytyczne myślenie. Wyobraź sobie klasę, w której uczniowie nie tylko uczą się historii czy matematyki, ale także zastanawiają się nad naturą prawdy, znaczeniem kwestionowania i wartością różnorodności opinii. Ten rodzaj edukacji może wzmocnić nowe pokolenia, dając im narzędzia potrzebne do poruszania się w złożonym i często spolaryzowanym świecie. Historia jest pełna lekcji o sile tłumu, ale także o jego niebezpieczeństwach. Pamiętajmy o rewolucji meksykańskiej, wydarzeniu, które wyrosło ze zbiorowego niezadowolenia, ale które było również naznaczone przemocą i utratą życia. Energia tłumu może prowadzić do wielkich przemian, ale może również skutkować chaosem, jeśli nie zostanie odpowiednio ukierunkowana. Podobnie jak starożytni Grecy obawiali się tyranii większości, my musimy być świadomi, że władza zbiorowa może być bronią obosieczną. W obliczu nowych wyzwań, od kryzysów środowiskowych po nierówności społeczne, kluczowe jest, abyśmy nauczyli się słuchać tłumu, nie pozwalając, aby jego zgiełk wciągnął nas w irracjonalność. Kluczem jest promowanie otwartego dialogu, gdzie każdy głos jest słuchany i analizowany, gdzie rozum ma swoje miejsce pośród emocjonalnego zgiełku. Nie oznacza to uciszania tych, którzy mają silne opinie, ale tworzenie przestrzeni, gdzie szanuje się różnorodność myśli i poszukuje prawdy zamiast retorycznego zwycięstwa. Jak więc możemy zbudować przyszłość, w której tłum będzie pozytywnym agentem zmian? Być może odpowiedź tkwi w tworzeniu forów dialogu, gdzie ludzie mogą wyrażać swoje pomysły i obawy, ale także uczyć się słuchać i refleksji. W tych przestrzeniach tłum może stać się siłą konstruktywną, gdzie zbiorowa mądrość wznosi się ponad indywidualne namiętności. To jest wyzwanie, przed którym stoimy. Nie tylko nauczyć się żyć we wspólnocie, ale robić to świadomie i racjonalnie. W świecie, gdzie informacja płynie bez kontroli, musimy być strażnikami prawdy.
Historia przypomina nam, że wiedza to potężne narzędzie, a naszą odpowiedzialnością jest etyczne jej wykorzystanie. Ostatecznie wszyscy jesteśmy częścią tego tłumu i to w naszych rękach leży decyzja, jak chcemy, aby ta siła się objawiła. Czy będziemy wspólnikami dezinformacji i manipulacji, czy staniemy się obrońcami prawdy i rozumu? Decyzja należy do nas, a przyszłość dialogu społecznego zależy od naszej zdolności do słuchania, kwestionowania i uczenia się. Więc jakie dziedzictwo chcesz pozostawić w środku tego tłumu? Wyobraź sobie na chwilę, że jesteśmy w sercu wielkiego meksykańskiego miasta, gdzie ulice tętnią energią tysięcy ludzi, którzy gromadzą się, aby wyrazić swoje żądania. Tłum, symbol jedności i siły, może również przekształcić się w labirynt przepełnionych emocji i pochopnych decyzji. W tym kontekście pojawia się pytanie, jak możemy zapewnić, że ta zbiorowa energia nie przekształci się w chaos? Klucz może tkwić w edukacji i kształtowaniu krytycznego obywatelstwa. Podobnie jak starożytni mędrcy, my również musimy nauczyć się rozróżniać między rozumem a zgiełkiem tłumu. Niedawne badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Iberoamerykański ujawniło, że siedemdziesiąt pięć procent młodych Meksykanów czuje się pod wpływem trendów w mediach społecznościowych, jeśli chodzi o kształtowanie opinii na tematy społeczne i polityczne. To zjawisko przypomina nam o ostrzeżeniu Arystotelesa dotyczącym manipulacji emocjami. Jeśli czegoś nauczyliśmy się z historii, to tego, że siła tłumu jest wzmacniana przez dezinformację. Wirusowość błędnej wiadomości może prowadzić do pochopnych decyzji, które zamiast generować pozytywne zmiany, mogą skutkować katastrofalnymi konsekwencjami. Podobnie jak starożytni obawiali się tyranów, którzy wyłaniali się z niezadowolenia ludowego, dziś musimy być świadomi postaci, które czerpią korzyści z zamieszania i polaryzacji. W świecie, gdzie opinie stają się nagłówkami, kluczowe jest, aby każda jednostka przyjęła odpowiedzialność za weryfikację informacji, które konsumuje i udostępnia. Ile razy widzieliśmy, jak fałszywa wiadomość może wywołać falę protestów, a nawet przemocy. Ten cykl powtarza się i pokazuje, że choć tłum może być motorem zmian, może być również siłą destrukcyjną. To tutaj postać lidera, podobnie jak w czasach Greków, ponownie nabiera znaczenia. Współcześni liderzy muszą być czymś więcej niż tylko rzecznikami popularnych uczuć. Muszą być latarniami jasności pośród mgły dezinformacji. Historia nauczyła nas, że prawdziwe przywództwo nie polega na zdobywaniu krótkoterminowej popularności, ale na prowadzeniu tłumu ku bardziej racjonalnej i konstruktywnej przyszłości. W Meksyku widzieliśmy przykłady liderów, którzy zamiast odwoływać się do emocji, wybrali promowanie dialogu i refleksji, a ich wysiłki przyniosły owoce w budowaniu bardziej świadomego społeczeństwa.
W miarę jak zastanawiamy się nad rolą tłumu, ważne jest również, aby rozważyć, jak technologia zmieniła nasze interakcje. Media społecznościowe stworzyły nową agorę, gdzie głosy przeplatają się, ale także ułatwiły rozprzestrzenianie się dezinformacji. W tym sensie edukacja cyfrowa staje się niezbędnym narzędziem. Nauczanie obywateli, jak poruszać się w tym morzu informacji, jak odróżniać to, co istotne, od tego, co błahe, jest fundamentalne, aby uniknąć manifestowania się strachu, którego obawiali się starożytni w dzisiejszych czasach. Czy jesteśmy przygotowani na edukowanie przyszłych pokoleń w potrzebie krytycznego konsumpcji informacji? Historia pokazuje nam, że tłum może być katalizatorem zmian, ale te zmiany muszą opierać się na rozumie, a nie na niekontrolowanych emocjach. W tym sensie nie można nie doceniać znaczenia edukacji obywatelskiej. Promowanie poczucia odpowiedzialności społecznej i etyki dialogu jest kluczowe, aby tłum działał konstruktywnie. Wyobraź sobie przyszłość, w której każda manifestacja nie tylko wyraża niezadowolenie, ale także szuka rozwiązań, gdzie głosy tłumu jednoczą się, aby budować, a nie niszczyć. W tym kontekście kluczowe jest pamiętanie, że strach przed tłumem nie wynika z ogólnej nieufności wobec ludzi, ale ze zrozumienia, że brak informacji i manipulacja mogą prowadzić do kolektywnych decyzji, które niekoniecznie są najlepsze. Mądrość starożytnych polega na ich zdolności do widzenia poza obecną chwilę, do przewidywania konsekwencji impulsywnych działań. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy tej długoterminowej wizji. Czy jesteśmy gotowi uczyć się na lekcjach przeszłości, aby zbudować bardziej świadomą przyszłość? Zastanawiając się nad rolą tłumu w dzisiejszym społeczeństwie, musimy pamiętać, że każda jednostka ma moc wpływania na kolektyw. Decyzje, które podejmujemy, opinie, które wyrażamy i działania, które podejmujemy, mają znaczenie. W świecie, gdzie masy mogą być łatwo manipulowane, głos każdego z nas staje się fundamentalną przeciwwagą. Podobnie jak starożytni mędrcy szukali wiedzy i prawdy, my również musimy zobowiązać się do bycia agentami zmian w naszych społecznościach. Wyobraź sobie, jak wyglądałby Meksyk, gdzie tłum nie boi się dezinformacji, ale jednoczy się wokół wspólnego celu dialogu i zrozumienia. Kraj, w którym każdy głos jest ceniony, a każda opinia jest dyskutowana z szacunkiem i rozumem. Byłoby to miejsce, gdzie tłum nie tylko reprezentuje liczbę, ale symfonię idei i nadziei. Jakie działania możesz podjąć dzisiaj, aby zbliżyć się do tej rzeczywistości? Każda rozmowa, każda debata, każda refleksja ma znaczenie. Ostatecznie tłum jest odzwierciedleniem naszego człowieczeństwa. W jego naturze leży grupowanie się, jednoczenie i poszukiwanie zmian. Jednak w jego poszukiwaniu ważne jest, aby nie stracić z oczu rozumu. Dziedzictwo starożytnych mędrców zaprasza nas do kwestionowania, dociekania i nieakceptowania wszystkiego, co nam się przedstawia, bez krytycznej analizy. W tym sensie edukacja i dialog to narzędzia, których potrzebujemy, aby poruszać się w złożonym świecie. Jak możesz przyczynić się do stworzenia przestrzeni, w której rozum i prawda przeważają nad hałasem? Odpowiedź może zdefiniować nie tylko twoją drogę, ale także całej społeczności. Tak więc, patrząc w przyszłość, pamiętajmy, że siła tłumu może być zarówno latarnią nadziei, jak i otchłanią chaosu. Decyzja leży w naszych rękach. Każdy z nas ma moc kształtowania narracji, prowadzenia tłumu ku przeznaczeniu, gdzie rozum i mądrość są protagonistami. Czy jesteśmy gotowi podjąć to wyzwanie? Historia nas obserwuje, a dziedzictwo, które pozostawimy, będzie odzwierciedleniem naszych działań w teraźniejszości. Rozważając rolę tłumu, nieuchronnie myślimy o tym, jak emocje odgrywają kluczową rolę w podejmowaniu zbiorowych decyzji. Wyobraź sobie grupę ludzi zjednoczonych wspólną sprawą. Ich serca biją w unisonie, ale także ich obawy i frustracje. To zjednoczenie może być potężne, zdolne do generowania prawdziwych zmian. Jednak gdy emocje stają się niekontrolowane, może to prowadzić do przemocy, niezadowolenia i utraty rozumu. W Meksyku byliśmy świadkami tego zjawiska kilkakrotnie, gdzie protesty, które zaczęły się od dobrych intencji, przerodziły się w akty wandalizmu i starcia. Ten cykl niekontrolowanych emocji jest tym, czego obawiali się starożytni i czym musimy nauczyć się mądrze zarządzać. Historia pokazuje nam, że strach przed tłumem to nie tylko echo przeszłości, to ostrzeżenie dla teraźniejszości. Za każdym razem, gdy tworzy się duża grupa, wzrasta możliwość przejęcia kontroli przez emocje. Odzwierciedla to sposób, w jaki media społecznościowe zmieniły sposób, w jaki komunikujemy się i organizujemy. W jednej chwili wiadomość może stać się wirusowa, a wraz z nią energia tłumu może zostać skierowana na działania, które być może nie zostałyby podjęte indywidualnie. Jest to zjawisko, które stawia krytyczne pytanie. Czy jesteśmy gotowi pozwolić, aby nasze emocje kierowały naszymi zbiorowymi decyzjami? Odpowiedź na to może zdefiniować kierunek naszego społeczeństwa. W miarę postępu technologii zmienił się również sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z informacjami. Zamiast szukać prawdy, często znajdujemy się w morzu dezinformacji, gdzie opinie są bardziej cenione niż fakty. To rezonuje z ostrzeżeniem Platona o demokracji i jej potencjale degeneracji w tyranię. We współczesnym kontekście tyrania nie zawsze jest sprawowana przez autorytarnego przywódcę, ale może objawiać się w sposobie, w jaki masy, pod wpływem dezinformacji, podejmują błędne decyzje. Starożytni mędrcy nakłaniają nas do kwestionowania informacji, które konsumujemy, i do krytycznego podejścia do tego, co nas otacza. Aspektem zasługującym na uwagę jest siła narracji. Historie, które opowiadamy, czy to w sferze politycznej, społecznej czy kulturalnej, kształtują nasze postrzeganie rzeczywistości.
Kiedy tłum jednoczy się wokół potężnej narracji, może stać się siłą nie do powstrzymania. Ale co się dzieje, gdy ta narracja opiera się na kłamstwie? Tutaj rola każdej jednostki staje się kluczowa. Mamy obowiązek kwestionować narracje, które nie są zgodne z prawdą. Czyniąc to, nie tylko bronimy naszych własnych wartości, ale także chronimy społeczność przed wpadnięciem w pułapkę manipulacji emocjonalnej. Edukacja staje się więc naszym najlepszym sprzymierzeńcem. Potrzebujemy podejścia, które promuje krytyczne myślenie i zdolność do kwestionowania popularnych opinii. Nie chodzi o uciszanie tłumu, ale o zapewnienie, że najbardziej racjonalne głosy zostaną usłyszane. W środowisku edukacyjnym, gdzie promuje się debatę i refleksję, możemy pielęgnować bardziej świadome i wzmocnione społeczeństwo. Podobnie jak w starożytnej Grecji, gdzie filozofowie debatowali na agorze, dziś musimy tworzyć przestrzenie, gdzie szanuje się różnorodność myśli i ceni rozum ponad hałasem. Z każdym wyzwaniem, przed którym stoimy, od nierówności społecznych po kryzys środowiskowy, zdolność tłumu do zjednoczenia się wokół sprawy może być potężnym motorem zmian. Musimy jednak pamiętać, że prawdziwa siła tkwi w naszej zdolności do działania świadomego i refleksyjnego. Jeśli uda nam się skierować tę zbiorową energię na konstruktywne działania, możemy przekształcić strach, którego obawiali się starożytni, w nadzieję i postęp. Historia nie powtarza się w pustych cyklach. Oferuje cenne lekcje, które musimy przyswoić i zastosować w naszej rzeczywistości. Tak więc, patrząc w przyszłość, ważne jest, aby wziąć pod uwagę dziedzictwo, które chcemy pozostawić. Każdy z nas odgrywa rolę w tej zbiorowej narracji. Decyzja o tym, by tłum kierował naszymi działaniami, musi być świadoma i oparta na solidnych zasadach. W świecie, gdzie emocje mogą łatwo wymknąć się spod kontroli, rozum musi być naszym przewodnikiem. Jak możemy zapewnić, że energia tłumu zostanie wykorzystana do budowania, a nie niszczenia? Odpowiedź tkwi w naszej zdolności do promowania otwartego dialogu, gdzie każdy głos jest słuchany i gdzie prawda przeważa.